Jak ci idzie bez codziennego planu? Ciężko ci było zrezygnować? Mój codzienny plan to była nauka. Wy teraz macie wakacje. Ciężko wam było zrezygnować z codziennych lekcji? No właśnie. Moja odpowiedź jest dokładnie taka sama. Wolałbyś zacząć robić let's playe, czy nagrywać filmy związane z modą i makijażem? No najchętniej to bym nie robiła ani tego, ani tego. Bo let's playe moim zdaniem są zdeczka bezsensowne. Ja tego dalej nie rozumiem, jak kogoś ciekawi to, jak ktoś gra. Wolę sama sobie pograć. A modą i kosmetykami no nie interesuję się zbytnio. Tak tyle, co potrzebuję dla siebie, co mi się podoba. Na modzie i kosmetykach moim zdaniem się też trzeba znać, żeby móc komuś coś polecić. Ale jak już bym miała wybierać, to chyba jednak let's playe. Mimo że są bezsensowne, to myślę, że lepiej bym wypadła w let's playach niż z modą i kosmetykami. Czy zgubiłaś się kiedyś na szkolnej wycieczce? Tak, i to jest właśnie zabawne, bo chyba jakiś tydzień temu opowiadałam tą historię mojemu przyjacielowi. To była kolonia. Ja nawet nie pamiętam, gdzie byliśmy, jakie to było miejsce. Miałam około dziesięć jedenaście lat. Razem z koleżanką się zgubiłyśmy, ponieważ byłyśmy na jakimś tam markecie, coś tam kupowałyśmy, szukałyśmy pamiątek dla rodziców, a cała grupa się zmyła. I my nawet tego nie zauważyliśmy, bo byłyśmy tak w zakupach <laughs> podekscytowane. Dopiero po jakichś dziesięciu minutach się skapowałyśmy, że zostałyśmy same. Telefony komórkowe nie były wtedy zbytnio popularne, więc byłyśmy przerażone, ponieważ ich nie miałyśmy. Szlajałyśmy się po <laughs> różnych miejscach, żeby zobaczyć kogoś w żółtej chuście, bo takie właśnie miałyśmy i na szczęście kolega się po nas wrócił i ocalałyśmy. <laughs> Najlepsze jest to, że miesiąc po kolonii dostałam zdjęcia i wszyscy dostali jedno zdjęcie wspólne, grupowe, które jako jedyne było takie multium grupowe. Oczywiście Ani na tym zdjęciu nie było, bo Ania się zgubiła. Ania ma magiczny talent do chowania się przed zdjęciami. Jestem jak duch. Pojawiam się i znikam. Gdybyś była na jeden dzień chłopakiem, co byś zrobiła? <laughs> Hmm, co bym zrobiła? <laughs> Jak myślicie? Rozdawałabym miłość. <laughs> Tak. Jeszcze trochę dla was. <laughs> Ojejku, jejku, jejku. Przepraszam, mamo. Wypij surowe jajko. Szklanka. Jajko.
Tym razem nie musicie się składać na żadną łyżeczkę. Mam widelec. <laughs> Pomytam sobie. Jeszcze pół roku temu w życiu bym się nie wzięła na takie jedzeniowe wyzwania. No nie, znowu uwaliłam podłogę! Z widelca spadło. Du, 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 du. Jedliście kiedyś kogiel mogiel? Dobra, zamylam. <laughs> Um, smak nie jest najgorszy, ale to jak przepływa przez gardło, jest takie glutowate trochę. Oh, ale mnie naciągało. Oh fuck. O, o, Jesus. Oh. Aż mi łzy poleciały. Produktów, które podam, wylosuj pięć. Zmiksuj i wypij. Dżem, woda po ogórkach. Nie ma już wody po ogórkach, ale będzie jakaś woda po jakiejś papryce. Tuńczyk, ser, musztarda, ketchup, sos sojowy, ocet ryżowy, mam winny, woda, banan. Banana nie mam, ale mam brzoskwinie. Karteczki, produkty. Ale tym razem jak coś, to nie wypiję całej szklanki. I wybieram trzy. Pięć to jest za dużo. Woda po papryce. Ocet ryżowy. No ja mam winny. Dżem. Widzicie, jak to wygląda? To się nie chcę nawet połączyć. Nienawidzę was. Żartowałam. A jeszcze to jajko mam tutaj. O! Off!
Wypiję tylko jedną łyżeczkę. To jest ohydne. O, o dość. Fuj. Fuj. Mm. Czemu nie mogłam brzoskwini wylosować? Ochyda, jak to było... O fuj. O. Jedna łyżeczka wystarczyło. Pomiesz... Hmm. O nie. Mam nadzieję, że przynajmniej Wam się podobało, bo mi nie. Następnym razem poproszę już jakieś wyzwania nie związane z jedzeniem, bo to jest jednak ohydne. Albo coś takiego, co może przejść przez gardło. Jakieś parówki z musztardą, czy nie wiem. Mm, ale mi się odbija. W komentarzach poproszę o nowe wyzwanie, które mogę zrobić w pokoju oraz pytania. Jak Wam się podobało, to podzielcie się tym filmikiem ze znajomymi na Facebooku, polubcie go, a jak jeszcze nie zasubskrybowaliście mojego kanału, to zapraszam. Mam też Twittera, Instagrama i stronę na Facebooku, więc jak ktoś jest zainteresowany, możecie do, też do mnie pisać na maila. Wszystkie moje dane kontaktowe są w opisie tego filmu. My się widzimy w przyszłą środę, a Wy pamiętajcie, zostańcie kreatywni. Bye! Chyba fuj. Oh.